Milionów euro w ramach POWER, ale żebyście Państwo mogli dobrze sobie zaplanować to projektowanie, to do tego bym dodała, jak Państwo widzicie, jeszcze 340, prawie 6 milionów euro z RPO na tak zwane osie miękkie, które będą dotyczyły rynku pracy i włączenia społecznego. Czarną liczbą macie Państwo kwotę określoną na 680 milionów euro i to jest alokacja EFS-owa w ramach programu operacyjnego, o którym też będziemy mówić i będziemy Państwa zapraszać, ale nie dzisiaj i też niezwłocznie, bo będzie pracowite lato dla nas, a ponieważ tych pieniędzy oczywiście nie wydamy sami, chociażbyśmy może i umieli, ale nie tak efektywnie jak w partnerstwie z państwem, czyli bardzo Państwa potrzebujemy do tej współpracy, żeby zbudować owe inicjatywy dla młodych, tak aby oni się znaleźli bardziej aktywni na rynku pracy. Pamiętacie Państwo, 126 milionów euro dla nas na Dolny Śląsk, a ten tort na całą Polskę, to widzicie Państwo tutaj tą liczbę na dole, 5,5 miliarda euro, czyli dokładnie taki mamy kawałek jak w przerwie kawowej. Musimy nim bardzo oszczędnie gospodarować, bardzo oszczędnie w tym sensie, żeby efektywność wykorzystania każdej złotówki, każdego euro pomnażać, tak aby tę grupę, no ponad 30 tysięcy młodzieży, naszych młodych Dolnoślązaków, naszych dzieci, dzisiaj Dzień Matki, żeby no, dać im to wsparcie, wsparcie na tyle efektywne, żeby mogli się uaktywnić na rynku pracy. Państwo wiecie, jak każde wsparcie musi kiedyś zostać odłączone, wyłączone. No i jak przyjdzie rok 2020, a przyjdzie bardzo szybko, no to wiedząc, że niekoniecznie będziemy beneficjentami następnego rozdziału unijnej górki, środków unijnych, no to te pieniądze będą ostatnimi, które mogą pracować na tą efektywność. Ale jak zapracują, jak uda nam się wspaniałej większości tych młodych ludzi zaktywizować, no to Państwo wiecie, miejsca pracy, podatki, podatki do kasy, dystrybucja. No i myślę, że wtedy pan marszałek, a zostawił tutaj zastępstwo godne w osobie pana marszałka Kosiura, który będzie słuchał, że z tego tortu następnego, jak nie będzie unijnych, to też trzeba będzie takie programy budować. Dla porównania tylko, dla porównania, tak? Czym dysponowaliśmy w 2007-2013, jeśli chodzi o celowość tych działań, o których mówili moi przedmówcy. To było 381 milionów euro, a teraz jak Państwo widzicie dwie następne kolumny z alokacjami, powerową i RPO-wską, no to mamy dużo większą kwotę. Tu 126 milionów, tu prawie <clears throat> 346. Na co? My będziemy instytucją pośredniczącą dla takich działań 1.1, 1.2 brzmią bliźniaczo. Wsparcie osób młodych. Tu o niczym innym nie mówimy, tylko o tych do 20, właściwie do 30 roku życia, czyli 29. Dwa lustrzane odbicia, mianowicie zatrudnienie realizowane w projektach pozakonkursowych i konkursowych. I oczywiście to opuszczę, no, jaka to kategoria młodzieży, do której będziemy aplikować, to już wiemy. I teraz to, co najważniejsze, czyli co w 2015 roku. Jeśli chodzi o działanie 1.1, czyli wszystkie działania na rzecz młodych, to w 2015 roku, proszę Państwa, my już ogłosiliśmy pozakonkursowy tryb naboru 23 marca. Nawet zdążyliśmy zakończyć nabór tych wniosków, bo to był tryb pozakonkursowy, czyli dla powiatowych urzędów pracy. Jak Państwo widzicie, z całej alokacji do roku 2020 było to 14 milionów euro, czyli ponad 60 milionów złotych. Mało tego, <clears throat> udało nam się już z większością podpisać umowy, czyli powiatowe urzędy pracy mogą ruszyć już z kopyta. Mało oczywiście, jak zwykle przy tych projektach brakuje nam czasu. Czasu na to, żeby było optymalnie, czasu na to, żeby było idealnie, no ale my wiemy, że nie da się tej determinanty do końca przeskoczyć. I teraz to, co Państwa będzie interesowało, mówię o drugiej kategorii beneficjentów, to tryb konkursowy. Proszę Państwa, my się szykujemy na 29 maja. Dzisiaj mamy 26. Więc chcemy przeznaczyć, jak Państwo widzicie, 8 milionów euro i chcemy również zdążyć z podpisaniem umów, no jak Państwo widzicie, trzeci kwartał, ale lato, wakacje, nasi pracownicy będą mieli bardzo pracowite, w pocie czoła. Mam nadzieję, że nie będą nas targały mocne upały, żebyśmy mogli z przyjemnością te wakacje w murach urzędu spędzić. No ale myślę, że będziecie nam Państwo bardzo pomagali. Stąd też będziemy się chcieli niezwłocznie spotkać z wszystkimi beneficjentami, żebyśmy się uzbroili, jak dobrze przygotować wniosek, żebyśmy skrócili ten czas. Do kogo mówię, zapraszając Państwa na najbliższe spotkanie?
No jak Państwo widzicie, tryb pozakonkursowy to powiatowe urzędy pracy, a konkursowy 29 maja, gdzie ogłoszenie zawiśnie, to instytucje rynku pracy. Zgodnie z artykułem 6 ustawy o promocji zatrudnienia w instytucjach rynku pracy, a więc <clears throat> publiczne służby zatrudnienia, OHAP, agencje zatrudnieniowe, instytucje szkoleniowe, instytucje partnerstwa lokalnego, czyli sieciowanie, czyli tworzenie <clears throat> swoistych porozumień, tak aby projekt był bardziej kompleksowy, bardziej efektywny, bardziej odpowiadał zapotrzebowaniu lokalnego społeczeństwa. No i instytucje dialogu społecznego, patrzę się, jest pan przewodniczący Kimzo, jest, <laughs> mamy pracodawców, są, więc też mogą być to projekty będące z ich inicjatywy uruchomione, bądź też sami mogą to aplikować. Co ja bym chciała jeszcze podkreślić w tych różnicach? Ano, mianowicie to, że jak Państwo zobaczycie, tu na czerwono wyboldowałam, że w projektach pozakonkursowych populacja tych młodych ludzi to jest 18 rok życia do 29 i zarejestrowane. Natomiast w projektach konkursowych mamy od 15 roku życia do 29 i takie, które nie muszą, czy nie muszą mieć tego doświadczenia rejestracji w Urzędzie Pracy, chociaż w wieku 15 mieliby formalny z tym kłopot. Co to oznacza? No, ja jako oświatowiec, Państwo, którzy mnie znają z krwi i kości, no, z ciężkim sercem patrzę na tą populację, która młodych ludzi, młodych gimnazjalistów, właściwie młodych nastolatków, którzy nie uczestniczą do szkół ponadgimnazjalnych, mają kłopot skończyć nawet szkołę gimnazjalną. My mamy i tak w Polsce najniższy odsetek młodych ludzi, którzy nie realizują obowiązku nauki, bo jest ich tam 5%, ale jak patrzymy na każdą osobę indywidualnie, o takim podejściu była tutaj mowa, no to serce się kraje, tak? Serce się kraje. W związku z tym niezwykle jest istotne, żeby trafić do tych ludzi, żeby oni nie nabyli tej bierności, żeby się nie wycofali ze swoich marzeń, aspiracji. Każdy je przecież ma, nawet wtedy, kiedy ma trochę więcej niż 15 czy 29 lat. I oni marzą, tylko nie został im dany kapitał początkowy, nie zostało im dane wsparcie odpowiednie, gdzieś się nam pogubili, ale oni są, oni tutaj są. Proszę Państwa, jakie instrumenty? Czyli wiemy dla kogo, kiedy, kto, ile, co nam trzeba zaoferować we wnioskach, żeby no, móc nas przekonać o tym, że jesteście dobrym partnerem do realizacji tych zadań. Proszę Państwa, 6 grup instrumentów. Pierwsza, krótko. To instrumenty służące do tej indywidualizacji, do Do doradztwa zawodowego tak naprawdę, do preorientacji zawodowej. Szkoła, no nie udało nam się obligatoryjnie jeszcze z panią minister Hall wdrożyć powołania doradcy zawodowego w szkołach. Mogą szkoły, ale nie muszą. W związku z tym, jak się szuka pieniędzy, to czasami się oszczędza tam, gdzie nie trzeba, czyli młodego człowieka nie nakierowuje się na wybór tej ścieżki zawodowej, chociażby właśnie w szkołach zawodowych, które mają być pozytywnie w tej chwili postrzegane jako bardzo dobra ścieżka na życie. I w związku z tym wracamy, czyli są środki na to, żeby wreszcie tych młodych ludzi objąć właściwą preorientacją zawodową, właściwym doradztwem. Jak gdyby budzenie takiej świadomości i dawanie takiej umiejętności ogólnej, jaką jest kształtowanie własnej ścieżki zawodowej. Ja pamiętam w latach, połowie lat 90. się mówiło, że jak się 4 razy w życiu zmieni zawód, to znaczy, że się nie powinno być bezrobotnym, to znaczy, że mamy w sobie tą elastyczność, tą mobilność, tą możliwość adaptacji do zmieniających się uwarunkowań. No i trzeba powoli przeorywać ten stereotyp, że nie jesteś zły, skoro zmieniasz tak często swoje miejsce pracy, bo jesteś cały czas w zatrudnieniu, cały czas wykonujesz pracę społecznie użyteczną, cały czas masz środki do utrzymania, nie obciążasz transferów socjalnych. W związku z tym, proszę Państwa, doradztwo, preorientacja, ale nie grupowa, tak jak ja dzisiaj do Was <laughs> mówię, ale indywidualna. Siadamy i mamy naprzeciwko siebie młodego człowieka, któremu pokażemy, jak się buduje taką właściwą ścieżkę zawodową. Druga grupa instrumentów to jest oczywiście tych młodych, którymi tu najbardziej szkoda, że do szkoły mają pod górkę, ale jeśli nie mają dokończonej edukacji formalnej, no to próba zaproponowania im kontynuowanie tej ścieżki. Jeśli zakończyli, a nie mają potwierdzonej kwalifikacji, to również przygotowanie ich do uzyskania odpowiednich certyfikatów i dyplomów zawodowych. No a jeśli mają powyższe komponenty, ale mimo wszystko chcą się przekwalifikować w kontekście wymagań lokalnego pracodawcy, to również w tej grupie instrumentów należałoby to zaproponować i uwzględnić. Trzecia grupa instrumentów to jest to, o czym była mowa. Młody, chętny, zdolny, no ale z doświadczeniem letnim, najlepiej praktycznym. Czyli cała kwestia możliwości finansowania staży i praktyk. Żeby otworzyć przedsiębiorców, nieraz tutaj znowu będę patrzyła w stronę pana Kimso, nieraz dyskutowaliśmy, jak otworzyć pracodawców na to, żeby przyjąć nie tylko młodego człowieka, ale i ludzi bezrobotnych do pracodawcy na staż, na to, żeby na pierwszą pracę, tak żeby mógł wreszcie osiąść w jakiejś organizacji działalności gospodarczej i oczywiście nabywać te praktyczne umiejętności, praktyczne. No i proszę Państwa, poprzez subsydiowanie kosztów zatrudnienia, a w przypadku jeszcze szczególnie grupy osób niepełnosprawnych, łącznie z refundacją wyposażenia, no, w połączeniu, jak Państwo widzicie, z subsydiowanym zatrudnieniem. Co to znaczy w szczegółach, to będziemy to jeszcze rozbrajać na spotkaniach konkretnie przed owym 29 maja. Tak, ale w przygotowaniu się oczywiście na to, żeby sprostać dobrą aplikacją na 29 maja. Instrumenty i usługi rynku pracy. Czwarta grupa, która będzie pozwalała nabyć umiejętność mobilności międzysektorowej. To za wiele tu brzmi. Chodzi o to, żeby Polacy, szczególnie młodzi Polacy, umieli podążać za pracą. Wydaje mi się, że nie najgorszą umiejętność posiadają właśnie ci najlepsi, ci bardziej zdeterminowani, odważni w życiu. No ale jest grupa, która jak ma się już, że 20 kilometrów za pracą przenieść do innej miejscowości, to już jest jakiś kłopot. <clears throat> To mogą być różnego rodzaju kłopoty, ale chcemy również, żeby były takie projekty, <clears throat> przepraszam, nauczycielskie gardło, takie projekty, żeby wspomóc ich w tej mobilności nawet. Tu Państwo nawet zobaczycie taki instrument jak koszty wstępnego zagospodarowania w nowym miejscu zamieszkania, czyli coś na początek, żeby wynająć, żeby mieć jakieś łóżko, jakiś stolik i żeby móc rozpocząć to swoje nowe życie zawodowe. Piąta grupa instrumentów to dedykowana do osób niepełnosprawnych, dosyć dobrze znany kierunek wsparcia, nie będę tu go rozwijać, my sobie na Dolnym Śląsku świetnie z tym radzimy i patrzę tutaj w kierunku pana dyrektora Klaga, że będzie sobie musiał z tego tortu też mocno uszczknąć, żeby to kontynuować. I szósta grupa, ostatnia instrumentów, o których wspominał pan marszałek, to jest stworzyć miejsce pracy dla siebie. No, miejsca pracy nie pochodzą od Boga, ale dobrze jest się modlić o tą opatrzność, żeby nas wsparł <laughs> i żebyśmy mieli siłę, szczególnie młody człowiek, miał siłę i nie bał się stworzenia jednoosobowej firmy. I gdyby mu okazało się, że owszem, motywacji mu wystarcza, ale nie ma kompetencji, to tutaj będziemy mogli takie projekty dedykować, żeby te kompetencje mu poszerzyć, pogłębić. Jeśli ma już kompetencje, ale nie ma kapitału początkowego, będzie można z tego również ten kapitał początkowy sfinansować. No, a jeśli miał już wszystko, pokonał, no i jakieś problemy się zaczynają z firmami. Państwo wiecie, co trzecia firma upada, jak to w literaturze fachowej się mówi, i to jest rzecz normalna, musi wejść w normalne uwarunkowania gospodarki rynkowej. To nawet tak zwane wsparcie pomostowe, czyli jak tam pewne perturbacje są i zawirowania w płynności finansowej, to nawet taki instrument można zaprojektować. Proszę Państwa, i to jest to, O czym tutaj wspominałam, już ostatni slajd, że 29 maja wieszamy ogłoszenie, natomiast żeby Państwa przygotować tak, aby powstała bardzo dobra aplikacja, będziemy się z Państwem spotykać, będziemy już rozwijać tam na czynniki pierwsze, bo na pewno jakiś niedosyt w szczegółach pozostał. Nie omówiliśmy różnych kwestii, kosztów kwalifikowalnych, wskaźników i tak dalej. To wszystko będziemy zaszywać w spotkaniach. Państwo widzicie tutaj harmonogram tych spotkań. Wałbrzych, Wrocław, Jelenia Góra, Legnica. Tak jak powiedziałam, czerwiec na pewno nie jest dla nas końcem roku szkolnego. Nie będziemy myśleć o wakacjach, będziemy pracować. Dziękuję za uwagę.